Wakacje, ale nie od bezpieczeństwa.
Widzimy, że kierowcy niestety bardzo się spieszą.
Na trasach wyjazdowych wzmożone kontrole. Poligon dla każdego.
To było bardzo fajne doświadczenie.
Kolejna odsłona akcji Trenuj z wojskiem. Zawsze na posterunku.
My jesteśmy przy pacjencie najdłużej.
Opiekunowie o potrzebach pacjentów. To jest sobotnie główne wydanie zbliżeń. Monika Buzalska. Dzień dobry. Na autostradzie A1 niedaleko Torunia inspektorzy transportu drogowego rozpoczęli kontrolę autokarów. Sprawdzali m.in. stan techniczny pojazdów, ale także trzeźwość i sprawność kierowców. Akcja ma na celu poprawę bezpieczeństwa w drodze na letni wypoczynek. Wakacje w regionie rozpoczęło ponad 345 tysięcy uczniów.
Najpierw badanie stanu opon, potem układu zawieszenia i hamulców. Sprawność tych elementów to podstawa przed wakacyjnymi wyjazdami. Inspektorzy transportu drogowego sprawdzają każdy autokar.
Przynajmniej jestem pewny swojego auta. Kontrolę przeszło pomyślnie, no i możemy jechać bezpiecznie w dalszą drogę.
W tych rodzajach przewozów jest zauważalny wzrost bezpieczeństwa, wzrost, jeżeli chodzi o jakość taboru używanego do przewozów. Tutaj nie ma wielu zastrzeżeń co do stanu technicznego. Czasami pojawiają się problemy związane z czasem pracy albo z rejestracją, z używaniem tachografu przez kierowców.
Poza stanem technicznym pojazdów sprawdzana była także trzeźwość i kondycja kierowców. Bezpieczne wakacje to już cykliczna akcja, którą Inspektorat Transportu Drogowego prowadzi od 23 lat.
Jesteśmy przekonani, że te wszystkie akcje, które tworzymy, które przeprowadzamy, służą oczywiście temu, żeby podnieść to bezpieczeństwo. Jesteśmy pewni, że te dzieci, które zmierzają w kierunku wakacji, które zmierzają w kierunku swoich docelowych punktów, one dojadą tam oczywiście bezpiecznie. Taki też jest nasz cel, nasze założenie.
Wzmożone kontrole na drogach przez całe wakacje zapowiadają także mundurowi z regionu.
Mamy pierwszy weekend wakacji i widzimy, że kierowcy niestety bardzo się spieszą. A pamiętajmy, że prędkość jest główną przyczyną wypadków drogowych, stąd też apel policji o to, żebyśmy przestrzegali ograniczeń prędkości. Jedźmy spokojniej, zaplanujmy sobie dobrze trasę, przede wszystkim zaplanujmy sobie postoje, żebyśmy potem na tej drodze nie musieli gonić.
W województwie kujawsko-pomorskim wakacje rozpoczęło 346 tysięcy uczniów. To czas beztroski i wypoczynku przede wszystkim nad wodą. Choć pogoda jeszcze nie rozpieszcza, nad kąpieliskami można już spotkać pierwszych plażowiczów.
Za namową wnuka. <laughs> Bardzo chętny był, żeby nad wodę, choć mówiliśmy, że nie ma pogody, ale on nad wodę, nad wodę. No i z tej przyczyny jesteśmy tu. Jest Sezon, trzeba po prostu korzystać z tego.
Korzystać, ale z głową, przypominają ratownicy.
Jak się jest rozgrzanym, aby pamiętać, żeby nie wbiegać do wody, żeby najpierw się stopniowo, najpierw żeby się tam trochę wodą może schłodzić, po kolei, powoli.
Sezon wakacyjny rozpoczął się także w bydgoskim Myślęcinku, gdzie na najmłodszych czekały rozmaite atrakcje sportowe i warsztaty kulinarne.
Kuszą nas te tory przeszkód, bo fajne medale są za to i idziemy właśnie spróbować.
Lato kojarzy nam się z aktywnością na świeżym powietrzu, więc tak jak tutaj widać, aktywność na świeżym powietrzu to jest to, co my lubimy, co robimy też rodzinnie.
Chcieliśmy trochę powrócić do tradycji rozpoczynania tego sezonu wakacyjnego w Myślęcinku. Wiem, że przed pandemią była taka tradycja, ja jeszcze wtedy w Bydgoszczy nie mieszkałam, teraz mieszkam i chcę to wszystko reaktywować.
W bydgoskim Myślęcinku gry i zabawy dla najmłodszych będą odbywać się przez całe wakacje. Bydgoszcz, Dagmara Moranowska.
Nielegalne wyścigi udaremnione przez policjantów toruńskiej drogówki. Wczoraj wieczorem funkcjonariusze przeprowadzili zorganizowaną akcję w jednej z podtoruńskich miejscowości, podczas której skontrolowali blisko 250 samochodów. Efektem działań są nie tylko mandaty, ale i odholowane auta. Policjanci odnotowali liczne wykroczenia, w tym 54 przypadki przekroczenia prędkości nawet o ponad 50 km na godzinę. Nałożyli łącznie 101 mandatów karnych, zatrzymali 27 dowodów rejestracyjnych i jedno prawo jazdy. Kilka aut zostało odholowanych ze względu na zły stan techniczny lub niezgodne z przepisami modyfikacje pojazdów. Dodatkowo jeden z kierowców odpowie za jazdę pod wpływem alkoholu, inny uczestnik za posiadanie niedozwolonej substancji. Funkcjonariusze zapowiadają cykliczne kontrole miejsc, w których organizowane są nielegalne wyścigi. I zmieniamy temat. Strzelanie, elementy walki wręcz czy techniki przetrwania to tylko część zadań, które czekały dziś na uczestników szkolenia Trenuj z wojskiem. Na toruńskim poligonie ponad 100 ochotników miało okazję sprawdzić swoje możliwości i poznać realia służby wojskowej.
To zadanie, które testuje równowagę, koordynację ruchową, siłę i wytrzymałość. Przejście po linie wymaga skupienia, odwagi i precyzji. Stąd nie mogło go zabraknąć podczas sobotniego szkolenia.
Nigdy nie przechodziłam i to było bardzo fajne doświadczenie.
Do samej liny i przesunąć.
Uczę wychowania fizycznego i gimnastyki korekcyjno-kompensacyjnej i muszę dawać przykład swoją osobą i żeby nauczać dzieci. Dlatego tu jestem.
To jedno z 10 zadań, które czekały na ochotników podczas 8-godzinnego szkolenia w ramach cyklu Trenuj z wojskiem.
Do linii! Do linii!
Na toruńskim poligonie chętni mogli spróbować swoich sił m.in. w strzelaniu, walce wręcz czy orientacji w terenie z użyciem mapy. Z takiej możliwości skorzystało ponad 100 osób.
Fajnie zorganizowane, wszystko jakoś tak na fajnym poziomie, instruktorzy fajnie tłumaczą.
O to chodzi. Jeszcze raz.
Ciekawość, też sytuacja, jaka się ma miejsce teraz na świecie, tak, żeby człowiek się trochę zapoznał, no nie wiadomo jak będzie, tak. No myślę, że to tak bardziej pod tym kątem.
Jest to na pewno poszerzenie swoich jakichś kompetencji. Wiele osób, widzę, jest tutaj zaangażowanych, jest to ich hobby, są też zaangażowani gdzieś tam w wojsko, w organizacje paramilitarne. Na pewno jest dla nich poszerzenie horyzontów, zgłębienie wiedzy.
Uwaga! Zaczynamy! No!
Szkolenie może być też pierwszym krokiem do rozpoczęcia służby. Cały czas można dołączyć do 8. Kujawsko-Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej.
Kolejne wcielenie przed nami w Toruniu, czyli dokładnie w tym miejscu, gdzie odbywa się dzisiejsze szkolenie, 8 sierpnia, na co serdecznie zapraszamy w ramach akcji Wakacje z WOT i zaplanowana przysięga wojskowa wtedy 23 sierpnia.
Do WOT-u mogą wstąpić osoby pełnoletnie, posiadające obywatelstwo polskie, zdrowe fizycznie i psychicznie, niekarane i niepełniące innego rodzaju służby wojskowej. Górna granica wieku to 55 lat dla kandydatów na szeregowych oraz 63 lata w przypadku osób ze stopniem podoficerskim lub oficerskim. Olga Taraszka, TVP3 Bydgoszcz.
To nierzadko cisi bohaterowie niełatwej dla pacjentów codzienności. W Bydgoszczy odbyła się druga ogólnopolska konferencja opiekunów medycznych. W dwudniowym sympozjum udział wzięło kilkadziesiąt osób.
Pani Anna codziennie od 8 lat pielęgnuje i wspiera osoby ciężko chore, w tym leżące.
Musimy dotrzeć do nich w ten sposób, żebyśmy mogli podnieść ich stan emocjonalny na tyle, żeby ta choroba czy starość stało się dla nich nie najgorszym, co ich w życiu spotkało.
Opiekunowie medyczni starają się być przy chorych wtedy, gdy coś ich boli i kiedy pojawia się na ich twarzach uśmiech. Problemem są jednak braki kadrowe. Opiekunów brakuje między innymi w DPS-ach i zakładach pielęgnacyjnych, a sami opiekunowie medyczni czują się niedoceniani.
My jesteśmy przy pacjencie najdłużej, największą część pracy tam wykonujemy i poprzez swoje obserwacje jesteśmy w stanie dużo zauważyć, co się z tym pacjentem dzieje. My tego pacjenta znamy od podszewki.
Szacuje się, że w Polsce corocznie w śpiączkę zapada nawet 15 tysięcy osób. W śpiączce i innych rodzajach zaburzeń świadomości przebywa około 400 tysięcy osób na całym świecie.
Coraz więcej pacjentów właśnie leży w domach i mają założone rurki, mają założone pegi. Także tutaj też chcemy, żeby oni też mogli wykonywać więcej czynności, a nie tylko właśnie pampersy, nie tylko karmienie pacjenta.
Tacy pacjenci potrzebują nie tylko pielęgnacji, ale i skomplikowanej rehabilitacji, opieki psychologa i logopedy.
Dla mnie najważniejsze jest to, że jeżeli jest ten cień świadomości, czyli ten człowiek odczuwa, słyszy, no to my mamy obowiązek wręcz podążać za tymi śladami i pomóc temu człowiekowi po prostu.
Wsparcia potrzebuje cała rodzina. Takie spotkania to szansa na wymianę doświadczeń.
Musi być współpraca. Nie można wymagać od rodziny, żeby 24 godziny na dobę była przy tym chorym, bo zacznie chorować ta osoba. Odciążenie takiej osoby, żeby mogła złapać chwilę oddechu, jest rzeczą bardzo ważną.
W konferencji wzięli udział poza opiekunami medycznymi lekarze, pielęgniarki i fizjoterapeuci. Bydgoszcz, Edyta Starczewska.
Oglądają Państwo główne wydanie Zbliżenia. Przed nami jeszcze m.in. Kamera, akcja, święto kina w Toruniu. Wielka radość w bydgoskim zoo. Nowi lokatorzy w blasku fleszy. To najwyższe odznaczenie w środowisku adwokackim. Podczas Krajowego Zjazdu Adwokatury 27 osób z całej Polski otrzymało wielką odznakę Adwokatura Zasłużonym.
U schyłku mojej pracy samorządowej, bo tak mogę powiedzieć, bo już jednak pracuję w samorządzie adwokackim około 40 lat, <laughs> to myślę, że to jest uwieńczenie mojej pracy. Jestem bardzo, bardzo zaszczycona tym odznaczeniem.
To jest tak ogromne wyróżnienie, że nawet jak teraz mówię, to mi się chyba łamie głos. Tym bardziej w świecie chyba takim męskim. Dbanie o tą praworządność to jest i wolność, przestrzeganie wolności, praw obywatela dla nas jest naprawdę najważniejsze.
Naszą rolą jako ministerstwa jest odpowiadać na liczne postulaty i petycje środowiska adwokackiego, które dotyczą nie tylko wykonywania zawodu przez adwokatów, ale przede wszystkim dotyczą zapewnienia obywatelowi dostępu do pomocy prawnej. Pomoc adwokatury w reformach, które prowadzimy, w reformach prawa karnego, prawa cywilnego, procedury jest nieodzowna.
Dorotkowo najpierw było stroną internetową, gdzie mama dziewczynki opowiadała jej historię. Dziś to fundacja, która wspiera dzieci z zespołem Downa i ich bliskich. To ważne miejsce na mapie Torunia, szeroko otwarte na każdego w potrzebie. Fundacja właśnie świętuje swoje 16. urodziny.
To jest miejsce, które daje naszemu synowi pracę, które daje mu możliwości realizacji się, spełniania swoich marzeń. To jest miejsce, w którym ma on zajęcia, a my jednocześnie mamy wsparcie wśród innych rodziców, takich samych dzieci jak nasze.
Myślę, że to nie byłaby ta jakość, która jest dzięki temu, że mamy tą fundację, dzięki temu, że mamy tą społeczność. Rozmawiamy o trudnych rzeczach, ale również o tych takich łatwych, przyjemnych. Wyjeżdżamy razem na wycieczki raz na jakiś czas. A poza tym to, że jest fundacja tak zorganizowana, a nie inaczej, bardzo wielu z nas ułatwia możliwość podejmowania pracy zawodowej czy kontynuowania pracy zawodowej.
Już 16. Święto Dorotkowa mogą, jeżeli chodzi o samą imprezę, przede wszystkim wymiana doświadczeń, przede wszystkim radość dzieciaków i budowanie relacji właśnie w swoich grupach rówieśniczych. To jest najistotniejsze. A jeżeli chodzi o pomoc taką rehabilitacyjną, no to codzienna, systematyczna rehabilitacja naszych podopiecznych. Dostaliśmy dużą darowiznę z Balu Marszałkowskiego na Centrum Kultury Włączającej i jesteśmy na etapie przygotowania dokumentacji projektowej, co możemy zrobić przede wszystkim dzięki tej darowiźnie. I też z tych pieniędzy planujemy wesprzeć kilka rodzinek z dziećmi z zespołem Downa z terenu naszego województwa.
To był muzyczny finał polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Wczoraj na Bydgoskiej Wyspie Młyńskiej odbył się koncert pod nazwą Europejskie Święto Muzyki. Na scenie rozbrzmiewały polskie piosenki związane z Bydgoszczą, jazzowe aranżacje i największe rockowe przeboje w wykonaniu zespołu Żuki wraz z orkiestrą z Odessy.
Wspaniale.
Bardzo sympatycznie, bardzo fajnie, fajna muzyka. Cieszymy się, że coś takiego ma miejsce.
Bardzo dobrze. Przyszliśmy niedawno, ale liczymy na dobrą zabawę. Lubimy tego rodzaju muzykę.
No, ja jestem z Zamorza, także ja akurat mi się udało tu być. Dzięki rodzinie. O!
Koncert na zakończenie polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej był tylko w 5 miastach. Bydgoszcz jako miasto muzyki UNESCO było oczywistym wyborem, że wśród tych 5 miast się znajdzie. Przede wszystkim było różnorodny, bo pokazywał ogromną różnorodność i kwestie i symfonicznej muzyki klasycznej i nie tylko, bo i rozrywkowej, mnóstwo artystów, ale także w pięknym miejscu, w miejscu symbolu sukcesu Polski w Unii Europejskiej, bo każdy, kto jest z województwa kujawsko-pomorskiego, z Bydgoszczy, wie, jak wyglądała Wyspa Młyńska, jak Młyny Rotera bez Polski w Unii Europejskiej.
Znane nazwiska, ważne rozmowy i kino bez kompromisów. W Toruniu już za chwilę gala rozpoczęcia 23. edycji Międzynarodowego Festiwalu Filmowego Bella Toffee Fest. Jej tegorocznym motywem przewodnim jest film Leon Zawodowiec. W programie wydarzenia premiery, konkursy, plenerowe seanse i spotkania z twórcami. O szczegółach Olga Taraszka.
Ostatnie odliczanie do 23. edycji Międzynarodowego Festiwalu Filmowego Bella Toffee Fest trwa. Gala inaugurująca wydarzenie odbędzie się o godzinie 19 w Centrum Kulturalno-Kongresowym Jordanki. Pojawią się oczywiście podczas niej znamienici goście i zostaną wręczone pierwsze nagrody. Złotego Anioła za niepokorność twórczą odbierze dziś Mirosław Baka, aktor oraz muzyk Kazik Staszewski. Z kolei nagroda Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego imienia Poli Negri trafi do Agnieszki Dulęby-Kaszy i Jana Englerta. Z kolei najstarsze wyróżnienie przyznawane podczas festiwalu, Flisak, czyli nagroda prezydenta miasta Torunia, Trafi do Katarzyny Warnke. Tych nagród i wyrazów uznania tego wieczoru będzie znacznie więcej, ale przede wszystkim to początek wielkiego filmowego święta, bo w sumie zaprezentowanych zostanie podczas najbliższych dni 120 filmowych produkcji, które będzie można zobaczyć w 6 lokalizacjach, między innymi tutaj w Centrum Kulturalno-Kongresowym Jordanki, w Dworze Artusa, w Cinema City, ale też w 3 kinach plenerowych. Oprócz tego widzów festiwalu czeka całe mnóstwo inspirujących spotkań z twórcami filmowymi, z aktorami, producentami, reżyserami. Festiwal Tofifest to także oczywiście konkursy. Konkurs On Air, międzynarodowy konkurs debiutów i drugich filmów pełnometrażowych. W tegorocznej edycji udział bierze 12 produkcji. Wśród nich jest też polski akcent poruszający film Utrata równowagi w reżyserii Korka Bojanowskiego, opowiadający o przemocy w środowisku uczelni artystycznych. Oprócz tego tradycyjnie odbywa się konkurs filmów polskich, prezentujący najciekawsze rodzime produkcje ostatniego roku, takie jak chociażby film Kulej. Dwie strony medalu w reżyserii Ksawerego Żuławskiego. Także tak jak Państwo słyszą, przed nami dni pełne emocji. Toruń po raz kolejny staje się stolicą kina niezależnego i niepokornego, a wszystko to do 4 lipca. Z Torunia dla Zbliżeń Olga Taraszka.
Niezgoda na przedmiotowe traktowanie zwierząt i odmawianie im prawa do godnego życia to główny motyw wystawy otwartej w Galerii Miejskiej BWA w Bydgoszczy. Ekspozycja zatytułowana Dla Ciebie opowiada zarówno o zwierzętach domowych, jak i wolno żyjących.
Chociaż sztuka nie pozostaje obojętna na sprawy społeczne, to jednak rzadko zdarzają się w dużych galeriach wystawy będące tak wyraźnym głosem w obronie zwierząt. Monika Chlebek, absolwentka Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, bohaterami swoich portretów uczyniła psy, postrzegane jako najwierniejsi przyjaciele człowieka. Towarzyszą jej od dzieciństwa, dobrze zna ich naturę, którą zawarła chociażby w psim spojrzeniu.
Te obrazy są o takiej podmiotowości psa i o tym, że to jest jednak inny gatunek, który wymaga poszanowania i to są obrazy o relacji człowieka z psem, ale o relacji w ogóle człowieka z przyrodą.
Od lat na rzecz praw zwierząt działa też Michalina Klasik, wykładowca w Katowickiej Akademii Sztuk Pięknych, która skupiła się na gatunkach wolno żyjących, zarówno ptakach, jak i ssakach. Artystka uświadamia, że relacje ludzko-zwierzęce podszyte są dużym cierpieniem, a wszystko przy milczącej obojętności społecznej.
Jesteśmy jednym z gatunków, jesteśmy tutaj wspólnie i trzeba przeformułować nasze miejsce. Po prostu w tej hierarchii jesteśmy na jednym z miejsc, a nie na miejscu głównym.
Wystawa kierowana jest do każdego wrażliwego człowieka, stąd jej wymowny tytuł Dla Ciebie.
Możemy dwutorowo albo nawet wielotorowo interpretować ten tytuł. Ja jestem jego autorką i zależało mi na tym, żeby to był przede wszystkim osobisty przekaz akcentujący podmiotowość, indywidualność zwierząt, bo w tym upatruję możliwości do tego, by uszanować zwierzęta w ich prawie do życia i odczuwaniu cierpienia.
Ekspozycję nieprzypadkowo otwarto u progu wakacji. Wraz z letnimi wyjazdami bowiem, jak co roku, wiele domowych zwierząt znów zostanie porzuconych i pozbawionych domu. Ekspozycji towarzyszyć będą warsztaty edukacyjne dla dzieci i dorosłych, najbliższe już 5 i 6 lipca, a samą wystawę oglądać można do 17 sierpnia. Bydgoszcz, Urszula Guźlecka.
To nie tylko sportowa rywalizacja, ale także integracja i promocja zdrowego trybu życia. W Toruniu odbyły się jubileuszowe 25. Mistrzostwa Polski Osób Bezdomnych i Środowisk Trzeźwościowych w piłce ulicznej. W imprezie wzięło udział 12 drużyn męskich i 4 kobiece z różnych części Polski.
4 lata temu zobaczyłam to środowisko, zobaczyłam tą odmianę piłki nożnej i jest to coś, w czym świetnie się odnajduję. To jest ciągła gra, dynamiczna, jest wiele bramek pada, więc od razu się zakochałam w tym klimacie. Fajne jest to, że tak naprawdę wygrana nie liczy się najbardziej, tylko to są wartości po prostu, w których ludzie zmagają się ze swoimi problemami, pokonują różne przeszkody, bo to jest środowisko osób uzależnionych, które się spotkały też z kryzysem bezdomności. Więc jest to coś więcej niż tylko piłka.
Miałem problem z używkami. Dzięki ośrodkowi Monar Rożnowice 34 wyszedłem, dzięki terapeutom wyszedłem z uzależnienia, dzięki takim turniejom też pomogło mi to, te środowisko trzeźwiejące, pomogło mi poukładać sobie życie i dlatego tu jestem.
To są ludzie, którzy na co dzień walczą z uzależnieniem, przebywają w ośrodkach terapii uzależnień oraz takich ośrodkach jak Brat Albert. Celem jest to jakby wyrównanie szans. Oni dzisiaj tutaj grają na trzeźwo, mają relacje, korzystają po prostu z emocji, które są w sporcie i tak naprawdę grają na 100%.
I pozostajemy w świecie sportu, bo ze mną w studiu jest już Artur Onacki. Dzień dobry.
Dzień dobry, tak jest. W pierwszym meczu finału Superligi Hokeja na trawie Pomorzanin Toruń przegrał dziś z Grunwaldem Poznań 2-3. Rewanż jutro w Poznaniu. Z kolei Unisław stał się dziś biegową stolicą regionu. Zawodnicy ścigali się w półmaratonie i na 10 km. Na krótszym dystansie najlepszy był Adrian Przybyła z Iławy.
Jestem bardzo zadowolony. Bieg potraktowałem jako taki mocna jednostka treningowa. Zostało mi tylko 2 tygodnie do końca sezonu. Mam kilkadziesiąt startów już w nogach w tym roku, więc cieszę się z tego, że jeszcze jest trochę paliwa w baku.
A więcej o sporcie oczywiście w naszym wieczornym serwisie.
A to był Artur Onacki. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
My jeszcze sprawdzimy, co czeka nas w najbliższych dniach w pogodzie. O tym więcej Marcelina Bociek.
Witam serdecznie. Ci z Państwa, którzy zaplanowali weekendowy wypoczynek na świeżym powietrzu, chyba są zadowoleni. Pogoda w sobotę dopisała i wszystko wskazuje na to, że niedziela również upłynie nam pod znakiem słońca i ciepła. Termometry na Kujawach i Pomorzu wskażą około 25-26 stopni Celsjusza i to w cieniu. Pogodna i bardzo ciepła będzie również ta nadchodząca noc. Przez całą noc na termometrach około 20 stopni Celsjusza. A więcej o prognozie pogody już za moment po głównym wydaniu zbliżeń. Zapraszam serdecznie.
A na koniec tego serwisu deser, i to wyjątkowo słodki, biszkopt. Przyszedł na świat zaledwie 2 tygodnie temu, a już podbija serca odwiedzających bydgoskie zoo. To tylko jeden z jego nowych mieszkańców.
Myślę, że największą w tej chwili taką atrakcją biegającą po wybiegu jest nasz w sumie już ponad 2 tygodnie temu urodzony samczyk lamy. Wyjątkowo taki energetyczny, bardzo chętnie biegający, łapiący za serce nie tylko pewnie opiekunów, ale również naszych zwiedzających. Tydzień temu wylęgła nam się niestety tylko jedna kaczuszka hełmiatka. Jest to kaczuszka mieszkająca u nas oczywiście w naszym kraju i można ją spotkać od czasu do czasu. Nie jest to zbyt liczny gatunek, ale występującą na naszych stawach czy to jeziorach. Przyjechał do nas w ostatnim czasie samiec kapibary. Wiemy, że nasi zwiedzający kochają kapibary. Jest to już dosłownie przysłowiowe zwierzę ogrodów zoologicznych. Chcielibyśmy również uzyskać potomstwo od nich, dlatego sprowadziliśmy małego samca. Co prawda jest on jeszcze za młody i nie jest połączony z naszą samicą, ale wyjątkowo również łapiący za serce, zwłaszcza opiekunów.
I teraz to już wszystkie informacje. Wieczorne wydanie zbliżeń o godzinie 21:30. Zapraszam i do zobaczenia.